No właśnie, to jest takie spotkanie kilku rzeczywistości. Na pewno jedna... Mam mówić, mówi to jednak, dobrze, przepraszam, <laughs> nie jestem wyszkolona. Na pewno jedna z takich rzeczywistości to jest to, że każdy z nas, czytając scenariusz, dostając go do ręki, zaczyna sobie coś wyobrażać. No i to jest ta pierwsza kreacja, prawda, na przykład w moim przypadku kostiumowa, zaczynam już coś sobie wyobrażać. Jednocześnie następuje szereg spotkań z reżyserem, z operatorem, ze scenografem. Scenografowie najczęściej mają bardzo dużo pracy, więc może nie są osobiście, ale podsyłają nam dokumentacje zdjęciowe miejsc, w których wybieramy, że będziemy kręcić. To zaczyna jakby wszystko działać wspólnym obrazem, że...
A ja właśnie a propos scen komicznych, to ta pierwsza scena, ona już z tym, z tym wisielcem, który...
Tak, ale to...
Ona już trochę od, ustawia odbiór tego filmu, że to nie właśnie śmiertelnie poważnie, tylko z jakimś takim dystansem, że coś jest na rzeczy, tak.
Tak, tak, tak. Że coś będzie, tak.
Skąd ta scena?
Ale to jest jakaś, jakaś prawdziwa historia, że rzeczywiście...
Przynajmniej.
Będziesz widział, co, co jest za oknem.
Czy ja mogę tak tutaj? Tak, możesz. A się pytała Weronika, czy Weronika, czekaj, jak się Weronika pytała, panie, czy będzie ten pan, jak, czekaj, jak ona, ona nie mogła wpaść na słowo wójt, wiesz, jakoś tak coś śmiesznie krążyła.
Wie pani co, dla mnie w tym filmie, jak zobaczyłam właśnie strój, w którym była ubrana Maja Ostaszewska, i, i tak, co ta postać powie przez ten strój? Czym ona będzie taka charakterystyczna? No a okazało się, że mimo wszystko dla tych chorych dziewczyn, potrzebujących, była w, wspaniałą terapeutką. Tak, ja to tak odczułam.
Czy rzeczywiście aktorowi kostium pomaga? I tu chciałam dodać, że Maja nawet sama o tym wielokrotnie mówiła, rozmawiałyśmy o tym, że w momencie, kiedy przebrałyśmy ją za tą postać pani Anny, to ona jakby zaczęła się ruszać panią Anną, zaczęła chodzić, mieć mimikę pani Anny i w jakimś sensie nagle okazało się, że to pobrzydzenie bardzo jej pomogło w wymyśleniu tego, kim ona tak naprawdę ma być.
Kunszt aktorski.
Skąd biorą się te kostiumy? Czy one są na przykład przez panią projektowane, wymyślane od podstaw, szyte? Czy też wykorzystuje pani gdzieś jakieś istniejące, jakieś na przykład odzież używaną, coś takiego, no bo naprawdę te stroje, które pani miała, <laughs> które miała ubrane pani Ostaszewska, no, no były po prostu tak cudownie wygrzebane skądś. Proszę nam troszkę zdradzić tej tajemnicy, skąd.
To znaczy do każdego filmu y, stosujemy zawsze taką zasadę, że są dwie ogromne wypożyczalnie kostiumów filmowych i jedna jest w Łodzi, druga jest w Warszawie. Y, no więc one są też bardzo takim ważnym zapleczem każdego filmu. Z tym, że no to są, to są kostiumy, prawda, są, jest, jest też trochę kostiumów historycznych w tych wypożyczalniach, jest dużo współczesnych z różnych jakby lat, bo tutaj u nas, jak, tak jak żeśmy sobie trochę założyli, jakby, żeby się porozumiewać szybciej bez słów, to nasza Polska jest trochę taka w modzie lat dziewięćdziesiątych, powiedzmy sobie szczerze. To nie jest najwspółcześniejsze dwa tysiące piętnaście, tylko, tylkośmy się trochę cofnęli, żeby jakby to odrealnić. No więc to jest jedna baza kostiumów, a druga to są właśnie, tak jak pani powiedziała, second handy.
Stwierdzenie to takie, że ja chciałbym bardzo podziękować Państwu, że przyjeżdżacie z kinem do takiej niedużej gminy Morzeszczyn, do wspaniałej Małej Lipiej Góry. Dziękuję tutaj Polsce Światłoczułej, że jesteście po raz drugi. Bardzo za to chciałem podziękować, że nie musimy jechać do jakiegoś wielkiego multikina, ale tutaj w małej salce przy fortepianie na krzesłach możemy sobie posiedzieć. I bardzo dziękuję osobie, która to wymyśliła, pani Oli, gospodyni tutaj tego miejsca. Bardzo pani Olu bardzo serdecznie dziękuję. Myślę, że w tej chwili może być meksykańska fala i wielkie brawa. Dziękuję bardzo.
Ja tutaj gotuję w jednym garnku ryż, a ona mówi, ale coś ci tam pływa, ryż dla psa, bo miałem wtedy takiego dużego wyszła i ryż musiał jeść. A ona mówi, ale coś ci tu pływa. Ja mówię, no tutaj jest biała kiełbasa dla męża. <laughs> Ona, ona to opisała w jakimś felietonie, jako po prostu Totalną indolencję kulinarną. Ale uważałam, że wszyscy na tym skorzystają, bo pies miał pyszny ryż o smaku kiełbasy białej, a mąż też miał ciepłą kiełbaskę, no cóż mu przeszkadzało. To tak, to tak samo woda. Przecież mu potem to opłukałam troszeczkę z tego ryżu, no.
No, proszę bardzo.
Już, już, już.
A daleko to nie pójdziemy. Kombu to nas nie interesuje. Hotelik Centrum to jest naprzeciwko magistratu, Memento Mori, biuro. Boże, biuro pogrzebowe to też nie.
Idźmy po prostu. Będziemy pytać.
Nie, no czemu nie?
Pozna, gdzie jesteśmy i będzie nam pani
Zaprowadzę Państwa najpierw do pięknego kościoła. Chodźcie.
Dobra.
Wszystko po drodze jest. Ekipa Polskiej Światłoczułej, Pani Tadziu, ja improwizuję ile mogę o tej Brodnicy, nie? Ale no, żywo mnie uratuje.
Zamknąć worka?
<laughs> Pan Tadeusz to jest y, żywa legenda Brodnicy, bo to jest brodniczanin, jeszcze żywa.
Jeszcze żywa.
Brodniczanin z dziada pradziada, rodzi, y, rodzina, y, ojciec, dziadek, wszyscy pradziadek, wszyscy związani z Brodnicą.
Pradziadek.
Studiowałam na Akademii Sztuk Pięknych grafikę i wydawało mi się, że to jest absolutnie inna dziedzina niż praca przy ubieraniu ludzi w, w filmowych produkcjach. No ale okazało się, że Polak potrafi. No i to tak jest, że jak już się wejdzie w film, to, to, trochę, to trochę się już nie chce z niego jakby wyjść. Także
Bardzo mi się podobał film, jestem pod wrażeniem twórczości pani Małgorzaty Szumowskiej i właśnie ciekawa jestem w związku z przyjaźnią pani z, Mał- z panią Małgorzatą, jaka ona była i jaka jest, bo widzę taką dużą wrażliwość.
to znaczy, no Małgośka chyba zawsze jest ta, taką samą osobą, ona się niewiele zmienia. Ja tutaj tylko patrząc jako taka, taka właśnie towarzyszka trochę jej życia, bo dużo razem żeśmy przeszły. Wspólnie też powstawał film trzydzieści trzy sceny z życia, w którym ona autobiograficznie pokazuje odejście swoich rodziców.
Więc widzę, obserwując jako widz, że Małgośka w jakimś sensie pozostaje takim bezbronnym dzieckiem w tym wszystkim, które cały czas zadaje to samo pytanie o, o sens życia, śmierci i, i tego opuszczenia, którego sama zaznała.
No ja jeszcze mam do wulkany dwa miesiące, cały.
Jak, jak się nie uda, to co wtedy jeszcze?
No to za trzy miesiące.
Dobrze, spróbujesz jeszcze raz. O! Dobrze. To jest ogromne zmęczenie. My dostajemy przed planem filmowym coś, co się nazywa kalendarzówka. To jest rozpisany dzień po dniu, no każdy nasz dzień, dzień zdjęciowy i wiadomo jest, że w tym dniu będą takie a takie sceny kręcone. Więc ja na przykład mogę sobie wyobrazić, że tam za dwa tygodnie będę musiała ubrać księdza generała, czy tam nie wiem kogoś, prawda, w jakimś filmie. I mogę się do tego przygotowywać tam później na przykład. Nie, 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 nie siedzę pierwszego dnia zdjęciowego z, z tym kostiumem w, w garderobie, no bo nawet nie ma takiej potrzeby.
A dla kostiumografa jakie, jakie filmy są najcięższe?
Tak naprawdę chyba nie ma czegoś takiego, żeby był najcięższy film, bo Dla kostiumografa chyba każdy film jest, znaczy w ogóle dla, jeżeli jest dobra atmosfera na planie, jeżeli się wierzy w projekt, to każdy, każdy film jest ogromną przyjemnością i wielką przygodą, pomimo też dużego wysiłku i zmęczenia. Natomiast no na pewno filmy takie stricte kostiumowe, które wymagają szukania, odgrzebywania jakichś strojów, które już nie funkcjonują w naszej rzeczywistości, ani w sklepach, ani w second handach, ani w magazynach, no to pewnie są trudniejsze. Natomiast przyjemność tworzenia całej tej atmosfery no, jest niewspółmierna z tym, z tym trudem.
Jezus, jakie serpentyny.
Chodź. Do zdjęcia.
Jeszcze raz dzień dobry, jeszcze raz serdecznie witam w imieniu e, Polski Światłoczułej. E, przyjechaliśmy dzisiaj do panów z Cisnej, także w zasadzie całkiem niedaleko, później jedziemy do Sanoka. I tak jak mówiłam, naszym gościem jest dzisiaj e, Julia Jarża-Brataniec, kostiumograf, współ, współautorka kostiumów e, do filmów Wojciecha Smarzowskiego, do Drogówki, Pod Mocnym Aniołem, ale także do... Ten film już jest trzecim filmem, który razem z Małgosią Szumowską zrobiłyście. Wcześniej były trzydzieści trzy sceny z życia, W imię i teraz właśnie Body Ciało.
A załóżmy na przykład, że pani, bo tak sądzę, nie? Nie jest to pani pierwsza wizyta w zakładzie karnym. Nigdy nie była w zakładzie karnym i dostaje pani scenariusz do napisania e, i zrobić kostiumy do filmu, powiedzmy jeden dzień z życia osadzonej.
Mhm.
Czy ubrała nas pani tak, jak tu, tu, tu siedzimy, czy w inny sposób, w innej wyobraźni nas pani widziała?
No to jest trochę tak, że my właśnie mamy, mamy takie, jeżeli jesteśmy w miejscach, w których nie wiemy, no bo jestem akurat drugi raz, prawda, ale nie wiem, jak panowie chodzicie. W, w poprzednim zakładzie karnym wszyscy byli w takich zielonych wdziankach, prawda?
Ja nie wiem.
I ja się pytałam tam funkcjonariuszy, na czym to polega, czy to jest jakaś rejonizacja, czy to w całej Polsce. No dowiedziałam się, że są te czerwone dla niebezpiecznych, zielone dla mniej niebezpiecznych, więc to jest takie coś, że ja robię taki wywiad. I na przykład przywoży, pewnie by mnie ktoś przywiózł do więzienia i pokazał mi, a słuchaj, tutaj oni się ubierają w ten sposób, jak wychodzą gdzieś na zewnątrz, to są tak ubrani, a jak robią to, to tak. I generalnie my po prostu musimy sobie robić taki przed, przed filmem taką, taki Taki wywiad jakby, żeby wiedzieć. Ale tak, no pewnie, żebym was zostawiłabym was, bo na przykład tutaj pan z Matką Boską jest absolutnie moim faworytem kostiumowym, jest gotowy. Nie, no bardzo, bardzo jestem y, za.
No. Skoro chcesz sobie sam przemówić. Swojego rodzaju.
Zwrócić uwagę, jest to bardzo ascetycznie wszystko pokazane. Bliziutkie plany, nie ma jakichś takich machania kamerą i tak dalej. Wszystko jest skupione na twarzach bohaterów. Genialne role, szczególnie Ewy Dałkowskiej. <clears throat> No koleś trzeba mieć dużo odwagi i żeby w tym wieku pokazać się topless. Janusz Gałęz, jak zwykle klasa dla siebie. Ja bym chciał...